Coś tutaj słyszę. O, no co tam jest?
No dobra, dobra.
Ej. I co? Macie trochę więcej tego?
Ej, panowie, co tutaj się dzieje?
O kurde, co tu się dzieje?
Nic!
Nic,
Nic, nic!
Już do klasy, zaraz dzwonek będzie, już do klasy.
O.
nic.
O.
Do szkoły.
Ale coś co nie?
Ej.
Jasek nie może.
Nie, teraz matematyka jest. Gorzej.
Nie!
Nie lubię matematyki.
Co? Co powiedziałeś?
O chuj.
Nic, nic, proszę pana, nic.
O, nic.
Fidron siadamy Kto chce ze mną usiąść?
Słyszałem coś, słyszałem coś.
Kto chce ze mną usiąść?
Dobra, to damy radę.
Nie lubicie matematyki? To zrobię tak, żebyście polubili. Proszę tutaj, kartkóweczkę macie.
Nie! No dlaczego?
Kartkóweczka. Proszę pisać.
Ja nie dostałem.
Musimy.
Trzymaj.
Dostałem. Ej, proszę pana, ja nie dostałem kartki.
Nie lubię kartkówek. Nie będę ich pisał.